Dzień Ziemi, dwudziestego drugiego kwietnia, to przyczynek do bardzo ważnych rozmów, na, nawet jeśli niektórzy je bagatelizują, kluczowych tematów dla nas na co dzień, lokalnie, ale dla całego globu. To sprawy te bliższe nam jak smog, jak zanieczyszczenie powietrza wokół naszych domów, ale te ważne dla całego świata, jak choćby ocieplenie klimatyczne, fale migracji, o których mówiliśmy. Rozmawialiśmy dzisiaj z rzecznikiem Polskiej Akcji Humanitarnej. Teraz będziemy rozmawiali z Dominiką Tarczyńską z programu Czysta Polska. Dzień dobry, Dominiko.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozmawiamy przy okazji szczytu TOGETAIR. Co wiemy po, bo on się już rozpoczął, co już wiemy po tych pierwszych obradach?
Po pierwszych obradach przede wszystkim znamy pierwszy polski multimedialny raport klimatyczny, który ma umocnić naszą pozycję negocjacyjną na arenie międzynarodowej, ponieważ ten raport został przetłumaczony na trzy języki i rozesłany do eurodeputowanych, aby wieść niosła się w świat, że tak, jesteśmy, znamy nasze wyzwania i pracujemy nad tymi wyzwaniami. A żeby pracować nad tymi wyzwaniami, potrzebna jest debata. Sam szczyt ma nazwę Razem dla klimatu TOGETAIR, po to, by osiągnąć czyste powietrze. A żeby osiągnąć czyste powietrze, potrzebne jest, potrzebna jest wymiana doświadczeń, e, doświadczenia ze strony rządowej, e, samorządowej, pozarządowej, biznesowej i naukowej. I właśnie tutaj e, trwa ta debata, to znaczy będzie dzisiaj trwała, wczoraj już trwała, po to, żeby dokonać sprawiedliwej transformacji, zielonej transformacji, sprawiedliwej przede wszystkim dla środowiska, sprawiedliwej dla mieszkańców i dla przedsiębiorców. A dzisiaj przed nami już o godzinie dziewiątej dwadzieścia pierwsza debata, sprawiedliwa transformacja, czyli bardzo ważny dla nas temat, przyszłość polskiej energetyki i węgla. Co zrobić z kopalniami? Jak zamykać te kopalnie? E, gośćmi będą między innymi marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski, wiceminister aktywów państwowych Artur Soboń, e, prezes elektrociepłowni ZEPAK Piotr Woźny. Następna debata też dla nas bardzo ważna, czyli gaz. Czy gaz jest paliwem e, transformacji Unii Europejskiej? Czy to jest tylko paliwo przejściowe? Jak wiemy, ta debata jest dla nas bardzo ważna w kontekście unijnych celów neutralności klimatycznej. Następnie transport. Jaka jest przyszłość polskiego transportu, przyszłość polskiej kolei, elektromobilności, żeglugi w Polsce? No i przede wszystkim, kiedy będziemy jeździć pociągami na wodór? Następnie transformacja systemu ciepłowego. Tutaj bardzo ważny temat, jeżeli chodzi o spalarnie, bo Europa odchodzi od spalarni, my kolejne spalarnie odpadów budujemy. Ostatnia debata, jak walczyć z plastikiem. I tutaj system kaucyjny i odpowiedzialność producenta za wprowadzenie wprowadzenie na rynek opakowań plastikowych. Szczyt został objęty honorowym patronatem prezesa Rady Ministrów, który zapowiedział jutro tutaj swoją obecność, a wszystkie te debaty mogą Państwo śledzić na bieżąco na stronach polsat news kropka p l i Zielonej Interii.
W Polsat News, dlatego że takie relacje Dominiki Tarczyńskiej będą częściej. Pięknie dziękujemy, Dominiko. To była zapowiedź, proszę Państwa, tego, co jeszcze przed nami podczas szczytu TOGETAIR dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A przypomnijmy, że już dziś rozpoczyna się kolejny szczyt klimatyczny, także z udziałem naszego prezydenta Andrzeja Dudy, który został zaproszony przez Joe Bidena, bo ten szczyt organizują Stany Zjednoczone. I to będzie taki wirtualny.